Karol, chciałbym rozpocząć od ciebie. Ze Szczecina w góry kawał drogi, a ty za każdym razem pokonujesz setki kilometrów, aby w tych górach spędzać tak naprawdę większość swoich przygotowań. Dlaczego?
Bo zakochałem się w górach.
A, to dziękuję.
Kocham góry. E, tak samo jak ty ko- kochasz motocykle, tak ja kocham góry. To jest takie miejsce, gdzie zawsze jadę, gdzie zawsze spędzam e, szczególnie początek swoich przygotowań do każdej walki. Buduję tam bazę tlenową, e, pracuję ze znakomitymi fizjologami oraz e, trenerami od przygotowania fizycznego i tam właśnie rozpoczynam całą przygodę związaną z przygotowaniami do kolejnej gali, w zasadzie do kolejnych gal.
<laughs> Fernando e, Rodrigues junior, zawodnik teamu Minotauro. Myślę, że fanom e, M M A nie trzeba przedstawiać braci e, Rodrigo i Rogeiro, w zasadzie Rodrigo i Rogeiro. Także jest e, na co dzień trenujecie razem, czy oni bardziej sprawują taką funkcję organizatora zajęć, organizatora klubu?
É, infelizmente, o, um dos irmãos Nogueira, é, ano passado, acabou se aposentando e eu, eu ajudo na preparação do, do Minotouro, que ele vai lá lutar agora com Ben Render no U F C dezenove. E eu tenho todo o apoio não só da Team Nogueira, também faço o meu treinamento completo com a zero onze M M A Team em São Paulo, com o lutador Pezão, do U F C.
E, Te, niestety jeden z nich e, już przeszedł na emeryturę, ale drugi, drugi, z z drugim razem trenujemy. On będzie walczył teraz niedługo na U F C. E, Ale moje przygotowania przebiegają idealnie tam w e, siłowni, e, w, ca-, w, całej, w całym gymie w São Paulo i trenuję razem z Pezão.
Rousimar Palhares, Renato Pezinho Gomez, Rodrigo Cavaleiro, Jacarezinho. No jak Fernando chce przerwać passę debiutujących Brazylijczyków K S W, którzy generalnie jeden po drugim byli odprawiani z Polski z kwitkiem?
É, eu posso garantir que eu vou estar representando minha pátria amada, Brasil, e eu vou ser o brasileiro que vai levar esse cinturão pro Brasil. Give me belt!
E, Jestem Brazylijczykiem, który, e, który reprezentuje Brazylię i będę walczył o to, aby zabrać e, pas z powrotem do Brazylii. Ja jestem tym, który to zrobi.
W takim razie pytanie do Karola Bedorfa. Jak bardzo będziesz starał się mu to uniemożliwić?
Wiesz co, jakby ym, ustalmy, że zakończy się to tylko i wyłącznie na jego gadaniu. Okej? A pas zostaje w Polsce, pas zostaje na moich biodrach, ja jestem mistrzem, ja będę mistrzem tak długo, jak będę walczył dla Federacji K S W, tak długo będę mistrzem. Nie oddam tego pasa nikomu!
Czy Fernando ma coś do dodania?
Jeszcze raz?
Czy Fernando ma coś do dodania w tej kwestii?
To nie wiem, tego.
É, quero agradecer a, a oportunidade que o K S W está me dando, agradecer todo o povo polonês. É, apesar de eu estar em, é, enfrentando um polonês, eu conto com a torcida de vocês. É, eu sei que vocês conhecem a história do M M A brasileiro e é, o M M A brasileiro é seguido por muitos fãs do, do mundo todo e eu conto com o apoio de vocês. Os.
E, Bardzo dziękuję K S W za, za szansę, jaką dostaję, żeby przyjechać tutaj na, e, do Polski i, e, i, i walczyć o pas. E, Ale wie, wiem, że będę walczył z Polakiem, ale mimo to cie- czekam na waszą, e, na waszą pomoc na, na, na trybunach, bo wiem, że e, brazylijskie M M A jest znane na całym świecie i, i właśnie je będę reprezentował i mam nadzieję, że mi też będziecie kibicować.
Karol, w ostatnim czasie mierzyłeś się z zawodnikami przede wszystkim stójkowymi. Był to James McSweeney, Peter Graham. E, czy dla ciebie to nie staje się już monotonne, czy nie chciałbyś spróbować czegoś innego?
No na pewno chciałbym powalczyć trochę w parterze. Z uwagi na to, że pochodzę z klubu parterowego, który słynie z walk parterowych, z brazylijskiego jiu-jitsu, czyli ze Szczecina, żeby była jasność, z klubu Berserkers Team. Oprócz tego trenuję też w klubie Ankos, gdzie szlifujemy zapasy. Także te dwie płaszczyzny są praktycznie cały czas w naszym repertuarze treningowym. Natomiast to, że w walce nie zawsze doczekamy się tego parteru, no to już wynika z tego, że po prostu za mocno kopię. Jakby się zdarzyło tak, że te kopnie...
Polski Bruce Lee.
No Bruce Lee, koń tam zwał jak zwał, już sami sobie wybierzecie tą nazwę czy ten przydomek. Natomiast jeżeli chodzi o poprzednie walki, które toczyłem, no to no, rozwiązywane były wcześniej niż przed końcem trzech rund. Także życzy, życzyłbym sobie tego też, myślę, że kibice tak samo, żeby wszystkie walki były rozwiązywane przed czasem, aczkolwiek żeby było w nich więcej przekrojowości. No ale mówię, to już nie jest ode mnie zależne, to jest zależne też od, od Fernando. Żebyśmy powalczyli i w górze, i w parterze, i w klinczu, żebyśmy pokazali przede wszystkim piękno M M A, bo to jest piękny sport i dlatego właśnie uprawiamy ten sport, bo jest piękny.
Tydzień temu dowiedziałeś się dokładnie o swoim przeciwniku. Jakie było w ogóle twoje pierwsze wrażenie, jak usłyszałeś e, nazwisko swojego rywala?
Znaczy ucieszyłem się przede wszystkim z faktu, że w ogóle mam przeciwnika, bo przez e, długi czas tego przeciwnika no, ciężko było gdzieś tam pozyskać. E, I teraz nie jest, uwierzcie mi, nie jest to prosta sprawa, żeby zestawić, tutaj dla właścicieli oczywiście, nie jest to prosta sprawa i robota, żeby zestawić od razu zawodnika, który jest z zagranicy, który jest mocny, który nie jest związany z żadną inną federacją, jakimiś kontraktami, często niewolniczymi.
E, I teraz y, no, to wynika z tego, że po prostu tak jest na świecie, jak jest. No i w ciężkiej wadze musimy, e, musimy doceniać e, tych e, rywali, których mamy. Broń Boże, nie krzyczeć na nich, żeby nie uciekli, bo później bez przeciwnika zostaniemy w- na samą galę.
A czy jesteś zadowolony z tego wyboru?
Tak, jestem zadowolony, na pewno jest to y, ciekawe zestawienie. Jest to przede wszystkim zawodnik y, młodszy ode mnie, e, co jednak y, no, na pewno nie wpłynie tutaj w żaden sposób na, na przebieg tej walki, bo ja tę walkę oczywiście zamierzam wygrać. Natomiast e, dawno nie miałem przyjemności e, walczenia z dzieciaczkiem, no. No, także jest, jest to zawodnik młodszy ode mnie, jest przed trzydziestką, także super, rewelacja, cieszę się z tego powodu.
Pytanie teraz do Fernando. Fernando, podpisałeś kontrakt z organizacją K S W i od razu na wstępie dostajesz e, walkę o pas e, mistrzowski. To pytanie też mogę skierować od razu do Johna. E, Jakie argumenty stoją za tym, e, że wy sądzicie, że zasługujecie już w pierwszym pojedynku na walkę o pas mistrzowski dla organizacji K S W?
É, quero agradecer muito a oportunidade que o K S W tá me dando, também agradecer é, a oportunidade da luta com o Karol, é um grande ídolo da Polônia. É, é um orgulho e uma honra estar representando o Brasil. E como ele falou, tá, todas as vitórias dele praticamente é em pé, é, então ele vai ter um, um queixo duro agora, porque eu, eu, me, eu me garanto, eu garanto no meu Muay Thai, no meu kickbox, e, essa, e em todas as outras áreas, tanto no Brazilian Jiu-Jitsu quanto no wrestling. Eu tenho certeza que eu vou superar ele, esse, esse cinturão volta pro Brasil comigo.
E, Chciałem podziękować za szansę, jaką dostałem od K S W, że mogę tutaj przyjechać, mogę e, od razu zmierzyć się z Karolem o pas. E, tak, on powiedział, że większość z walk wygrywa e, w stójce, ale teraz napotka naprawdę mm, mocny podbródek, dlatego nie będzie, nie będzie mógł tego e, kontynuować. E, za każdym razem jak walczę, jest bardzo, bardzo ufam w swoje e, umiejętności, zarówno w stójce, mój kickboxing e, i e, tak samo, tak samo w parterze. Dlatego jestem pewien, że pas, e, pas pojedzie ze mną do, do Brazylii.
W takim razie pytanie do ciebie, Karol. Jak ci się podobał e, występ Michała Kity?
Dawaj.
Czy jesteś zaskoczony tym, co zobaczyłeś w Zielonej Górze?
Jestem bardzo zaskoczony pozytywnie, ponieważ nie sądziłem, że Michał Kita przemieszcza się w ogóle w parterze, a co dopiero wykonuje takie ekwilibrystyczne techniki. Z uwagi na to, że wnikliwie śledziłem jego poprzednie walki, jak szykowałem się do pojedynku z Michałem, to ten parter gdzieś tam był na drugim albo nawet na trzecim planie, jeżeli chodzi o Michała. Natomiast tutaj, no, byłem w wielkim szoku, że e, zawodnika w zasadzie silniejszego od siebie pokręcił w parterze. No także no, wielkie brawa dla niego.
To jeszcze mam pytanie do naszego gościa z Brazylii, Fernando Rodrigues junior Miałeś okazję walczyć z Oli Thompsonem, z którym e, przegrałeś już w pierwszej rundzie, a Karol dosyć łatwo poradził sobie na przestrzeni trzech rund. Czy uważasz, że jest to gdzieś z góry, z góry psychologiczna przewaga Karola w tym pojedynku między wami?
É, com certeza não, porque na minha luta com o Oli Thompson, eu tive várias dificuldades até chegar ao Japão, é, perdi a conexão na Turquia, acabei chegando praticamente no dia da pesagem e não consegui me apresentar cem por cento. Com a luta contra o Karol, eu, eu tenho certeza que eu vou dar cento e dez por cento e aí sim ele vai ter um adversário à altura, sem comparação com o Oli Thompson.
E, Oczywiście, że nie. E, Jeśli chodzi o, o Oliego Thompsona, to ta walka y, e, nie potoczyła się po mojej, e, po mojej myśli, ponieważ miałem bardzo dużo problemów w, w trakcie podróży e, do, e, do, do Japonii. Em, przer- Straciłem lot w, w, w Turcji i dopiero przyjechałem na, praktycznie na ważenie. Dlatego tam nie byłem w pełni, w pełni sobą, ale teraz jestem pewien, że dam, e, dam sto dziesięć procent z siebie i, i, i wygram tę walkę.